Płoć, wszystko mamy tu. Właśnie dzisiaj zarybiamy.
No to dawaj, płoteczki.
To jest łapać i ten.
No, okej, jest.
Jest płoteczka.
Dobrze. Idzie.
Ujdzie.
O, poszła.
Aż.
O, masz następną, dobrze.
Druga płotka. Przyjdzie.
O, idzie do siebie, no. Co tu jeszcze masz?
Kara. Mamy ogromne karasze.
O, ale wielki.
Na wędce walczyły.
No, jest potężny.
Mhm.
Ładny.
No, ten jest ładny.
Karasie mają taką jakby kredkę.
Mhm.
Albo ten jeden jest taki wyjątkowy.
O, czekaj, przetrę kamerę.
Oni ogólnie mają.
O, ten też jest ładny, no. Tylko tamtego, wiesz, już podasz, tamten się zepsuł.
O, okej.
Oj, oj, oj.
O.
Okej, poszedł.
A ona tak ona wytrzymała chyba pół godziny jakoś.
Mhm.
O, ranę ma.
O, delikatne to tam, wiesz.
O.
O, się pospiesz, bo się coś tu rozpada na pogodę. O, ładne, no. Ładna sztuka. Brały dzisiaj jak...
Jeszcze trochę ich jest. Na pinkę i na glistę.
Mhm. Dasz radę?
O, dam radę.
O, też ładny, no.
Karaś.
Już taki mniejszy troszeczkę.
To da radę. To jest garbus.
Dobra. O, ten jest ładny, no.
Konia jeszcze złowiłem, ale w niewymiarowy. To nie można.
O, to musiałby się pospieszyć. O, taki najmniejszy chyba, nie?
O, to jest... Nie, jeszcze był mniejszy.
Jeszcze był mniejszy?
Bo to jest pokarm dla okonia chyba.
Dobrze.
Mówili mi.
Ale pogoda.
O, jest
O, ładnie. No. Ile ich tam jeszcze mamy?
5.
Jeszcze są? No nieźle.
Jeszcze jest.
Ten też taki standardowy, nie?
Taki...
Mhm.
Każdy chyba takiego wędkarz złowił.
No. No, ten jest też ładny, no.
Ten też.
Okej. Tam jeszcze mamy. No, też ładny, taki standardowy, nie?
20. To...
Wszystko będzie? A jeszcze coś jest.
Nie, jeszcze jest. Ale karaś...
O, oho.
To jest najlepsze, że karaś jest bez wymiaru.
O, pokaż go. O, oj, tu jest, tu jest, tu jest, pas z boku.
Just...
Dasz radę?
Yeah. Spróbujemy.
Pokaż go tak ładnie. O, no.
Okej, i co tam jeszcze mamy? Jeszcze coś jest?
Jeszcze jest.
Jeszcze są?
Wyczuwam jeszcze.
To ile my tam tego napali? Ale, o, to jest chyba najmniejszy, no. To jest kruszynka, no.
A to jest pokarm. To jest jako pokarm dla okonia.
Oho.
A ostatnio zjadł czebaczka amurskiego.
No.
Bo czepaczko nie wiem. A chyba czebaczka.
Jeszcze tam coś. Sioko ma.
Jeszcze gonię jednego.
Okej, ostatni.
Nie, jeszcze coś tu.
Jeszcze jest?
O jest, jeszcze jest, jest jeszcze.
Ej, ile tam tego jest?
Auć,
O, ten też taki mniejszy. Potem te większe brały, nie?
Tu jest. O.
Aha. O, ten jest ładny, no.
Jeszcze chyba jest jeden.
Oj.
Karaś. Jeszcze chyba jest, albo mi się wydawało.
Dobra. Nie, wszystko.
Tak.
No to co? Mamy.
Zarybianie skończone.
Zarybianie skończone.